Dobra, Freak Fight Polska podobno wyszło, to teraz Freak Fight Polska obejrzymy, a potem Stanowskiego jeszcze.
Z ostatniej chwili, zgodnie z naszymi przewidywaniami, dodatkowym starciem na gali Fame 28 będzie pojedynek Pawła Scarface'a Bomby z Najmanem. Panowie zmierzą się w formule MMA 3 rundy. Podczas obszernej, bo niespełna dwugodzinnej i szczerej rozmowy nie zabrakło wielu smutnych wątków z życia Michaela, zarówno z czasów dzieciństwa, jak i już wtedy, gdy był rozpoznawalny. Szczere wyznania Michaela nawiązywały do wydanej niedawno książki pod tytułem Wielka historia Mini Mike, w której influencer bez ogródek rozlicza się ze swoją przeszłością. Podcast był w pewnym sensie rozszerzeniem tej publikacji. Jeden z wątków, wyjątkowo poruszający, był dość mocno powiązany ze światem freak fightów. Dlatego wam go w tej chwili przytoczymy. W ostatniej części rozmowy były Ekipowicz przyznał, że około rok temu miał intensywne myśli spowodowane rozstaniem z Pauliną, które siedziało mu w
Chłop chciał się przez babę. Ała! Ała! I to przez taką babę. On jest fizycznie niestety, no wiesz, no jakieś tam problemy z mięśniami, nie wiem, na czym polega karłowatość. Przykre to jest. To akurat jest przykre, nie? Chłop, wyobraźcie sobie, jak kobiety niszczą mężczyzn, nie? Chłop przeżył całe życie z chorobą, ciężką chorobą, która sprawiła, że był wyszydzany w środowisku przez innych rówieśników, tak? Przetrwał to, a przez babę się prawie
nie chciało z niej wyjść, jako że w momencie, gdy starał się on zapomnieć o przeszłości, była partnerka debiutowała we frikach, w szeregach Federacji Fame, w związku z czym był on mimowolnie wywoływany do tablicy, a jego życie prywatne ponownie znalazło się na świeczniku, mimo że nie brał bezpośrednio udziału w wydarzeniu.
Zaczęli mnie wszyscy gdzieś tam oznaczać, zacząłem dostawać telefony z programów Fejmu. Ja nie będąc w tym wydarzeniu, musiałem w tym uczestniczyć. I gdzieś tam pojawiały się jakieś artykuły z jej życia, że ma chłopaka, ja to miałem wtedy nieprzepracowane i strasznie cierpiałem, nie radziłem sobie z tym.
Krzyżanowski przyznał, że dobijał go również fakt, iż w mediach mówiono o tym, że jego była dziewczyna znalazła
No najgorsze jest to, że jeszcze spotkała wysokiego, nie?
sobie już wówczas nowego partnera, a on w tamtym momencie nie przepracował
A niby lubiła niskich.
jeszcze swojego rozstania i w pewnej chwili myślał o tym, by wsiąść do samochodu, rozpędzić się i wjechać w drzewo. Jednak porzucił ten pomysł, myśląc o swoim psie.
Chciałem się oczywiście czego. Znaczy się chyba jedynie co mnie
Ej, dobra, ja wiem, że to źle zabrzmi, ale dla mnie, jakby ja nie chcę umniejszać cudzym problemom psychicznym, ale muszę. Dla mnie to brzmi, to co teraz widzę, jak tekst z jakiejś komedii. Chciałem się przez kobietę, ale pomyślałem, że nie mogę zostawić swojego psa. To jest nie wierzę w to.
powstrzymało, żeby tego nie zrobić, to mój pies.
Trzeba przyznać, że o ile praktycznie cała rozmowa Michaela z żurnalistą utrzymana jest w przygnębiającym klimacie związanym z jego bardzo trudną wieloetapową przeszłością, to ten fragment słuchało się naprawdę ciężko. Jednocześnie przy okazji panowie poruszyli temat, który w pewnym sensie można określić mianem największej zmory dzisiejszych freak fightów, czyli sytuacji, w której do działań promocyjnych poszczególnych wydarzeń wciągani są bliscy, czy też jak miało to miejsce w tym przypadku, byli bliscy zawodników, którzy najzwyczajniej w świecie sobie tego nie życzą.
Od czasu wyjścia
Mini Mike ma częściowo tylko rację niestety, bo jeżeli są wciągani bliscy, to znaczy osoby, które są kompletnie niepowiązane, to jest tu chuj. Natomiast jeżeli ty jesteś influencerem i ty stworzyłeś swoją dziewczynę i twoja dziewczyna idzie do freak fightów przez ciebie, misiu, bo ją wypromowałeś i gdyby nie ty, nikt by na nią nie spojrzał biznesowo, to to jest normalne, że jest twój temat poruszany i wtedy nikt ci krzywdy nie robi. Sam ją wypromowałeś, jesteś sam osobą publiczną, byłeś z nią w relacji, siłą rzeczy będą o tobie rozmawiać. Czy jest to na miejscu? Kwestia dyskusyjna, natomiast na pewno nie powinieneś mieć o to pretensji, bo wiesz, jak to działa, stary. No.
z aresztu przez Denisa Załęckiego torunianin pojawił się już na kilku instagramowych relacjach w towarzystwie Sandry.
On szukał pewnie jakiegoś punktu, który go trzyma przy życiu, a może nie ma nikogo innego, więc czemu mówisz, że ludzie mają w tych czasach chłopski rozum, aż boli głowa. No spoko, no to idź żyj dla swojej rybki, nie? Dla swojego tego bojownika, którego trzymasz w miseczce, czy tam w czym go trzymasz. Dla mnie jest to absurdalne i świadczy o dużych problemach psychicznych, ale spoko. No jeżeli ktoś się nawet zmaga z tak dużą samotnością, że jedyne co w życiu ma to coś w jego życiu idzie nie tak, jest normalne. No ale luz.
Również w sytuacjach i z dopiskami sugerującymi, że między nimi nadal jest płomienne uczucie. Wszystko wskazuje więc na to, że do sugerowanego medialnie rozstania wcale nie doszło. O ile więc Denis po wyjściu zza krat mógł liczyć na to, że czeka na niego ukochana, o tyle nie brakuje również sygnałów, że nie wszystko jest takie kolorowe.
<laughs> Co ty piszesz? Ile jeszcze będzie żyć ten pies, bo zaczynam się martwić o tego Nie no, przesadzasz!
A Załęcki musi intensywnie dbać w Toruniu o swoje i Sandry bezpieczeństwo. Jeden z takich sygnałów dotarł do nas za sprawą kolejnej storki Staniszewskiej, na którą ta wstawiła zdjęcie Denisa robiącego plecy na siłowni. Internauci szybko zwrócili jednak uwagę na to, co znajdowało się pod stopami bad boya, a była to butla z gazem pieprzowym. Wszystko wskazuje więc na to, że po wyjściu Denis nie czuje się zbyt bezpiecznie i pilnuje tego, by nie zostać zaskoczonym nawet na siłowni.
Idę do ciebie na live'a, bo nitro jakaś andziak s***liło go, chłop przepadł. A ja cię tu nie chcę w takim razie. Masz bana. Unban kosztuje 50 zł. Czemu ja gadam jak Sergiusz? A może Sergiusz gada jak ja?
Patryk Wielki Buł Masiak w trakcie swojego pobytu w hamburskim areszcie po zatrzymaniu go przez tamtejsze służby na lotnisku kilka razy zmieniał wizję swojej przyszłości. Pierwotnie Buła deklarował, że chciałby jak najszybciej wrócić do kraju i czekać na rozwój wydarzeń w swojej sprawie już w polskim areszcie. Następnie znakiem afery Izakowej, jako że Natan Marcoń nis a Natan na publikowanych w tym czasie storkach.
No i dobra, ten temat już widzieliśmy.
Nie zabrakło również publikacji fragmentów tajemniczej rozmowy z auta, na której Natan wprost poinformował, że z jego wiedzy wynika, iż Izak wielokrotnie zdradził swoją żonę oraz zastraszał zaangażowane w ten proceder dziewczyny. Wardęga z kolei zapewnił, że on nic o tym nie wie i nie dostał w tym temacie żadnych dowodów. Nic więc dziwnego, że wciągnięty ponownie do freakfightowej gry, mimo tego, że aktualnie w żaden sposób nie jest z nią powiązany Izak, zdecydował się publicznie zabrać głos w tej sprawie. Znany sportowy komentator na swoim live'ie odnosząc
O nie, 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 nie został wciągnięty do freak fightowej gry. Bo tu faktycznie freak fighty często wciągają... Nie, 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 nie.
Natan Marcoń po prostu wykorzystał akurat to medium i na tym medium powiedział, co to powiedział. Natomiast Freak Fighty akurat temu nie są absolutnie niczemu winne. On by został wciągnięty do Freak Fightowej gry, gdyby przykładowo, nie wiem, jego brat się bił i ktoś by wyciągał jego, czy coś w tym stylu. Nie, nie został wciągnięty.
Do tego tematu zaznaczył, że ten niespodziewany Armagedon nie burzy tak naprawdę jego życia, jako że dotyczy on spraw z przeszłości, które przepracował on już ze swoją żoną.
Nie no, słuchajcie, no dlatego wszystko jest u mnie git mimo bombardowania, no bo to są rzeczy z przeszłości, które z Paulinką już też przepracowaliśmy.
Zaznaczył, że
On jest zabawny jednak.
są to tak naprawdę kwestie, które powinni oni rozstrzygnąć ze sobą prywatnie, jednak liczy
Tak i nie tak, tak i nie tak, tak i nie tak. To zależy, to zależy. Jesteś osobą publiczną. Wzbudzasz sympatię ludzi z jakiegoś powodu, nie? I na przykład jeżeli hipotetycznie, ja nie mówię, czy to jest zasadne, czy nie jest, jakby oddzielna para kaloszy, ale jeżeli ogląda cię jakaś kobieta, żona, która została zdradzona przez swojego męża, no to ona z miłości zamienia podejście do pogardliwego. Więc oczywiście, że ludzie mają prawo oceniać cię przez to, jakim człowiekiem jesteś. Jesteś influencerem. Ciebie nikt nie ocenia przez pryzmat tego, czy ty dobrze w CS-a grasz, tylko ciebie ludzie oceniają przez całokształt. Jeżeli nagle ich percepcja twojej osoby zostaje zaburzona, to mogą zmienić zdanie na twój temat i mogą przestać cię kochać. No.
się z tym, że ludzie będą
Zgadzam się tylko z tym, że on nie ma obowiązku się z tego spowiadać w sieci, nie musi o tym mówić. Natomiast też trochę siedzi, nie?
wywlekać ten temat, jako że musi płacić za błędy, które popełnił w przeszłości.
Jak ludzie będą chcieli wjeżdżać, trudno. To jest
Tak, o to jest dobre określenie. Jemu po prostu dostało się lewym jądrem od Natana, jak Natan Jóźwiaka. <laughs>
konsekwencja pewnych różnych moich decyzji, którą muszę ponieść i już będę musiał ponosić, ale słuchajcie, ale wiem, że u mnie jest w porządku.
Dodał, że mówiąc kolokwialnie, wszystko jest git i o ile nie musi się on tłumaczyć nikomu w internecie,
Ja jestem egocentrycznym i ja z jednego powodu się częściowo cieszę, że zostało to wyciągnięte, dlatego że kiedyś jakby to nie była dla mnie kwestia honorowa, ja schowałem to swoje ego w kieszeń i zamilkłem, natomiast ja kiedyś byłem też mocno za to, że ludzie twierdzili, że Izaka pomówiłem z Ikusią. Twierdzili, że pomówiłem. Nie pomówiłem. Mogłem wyciągnąć dowody, żeby ten argument im zabrać, ale stwierdziłem, że za prośbą pewnych osób nie będę dokuczał Izakowi i dostałem trochę damage'a. Więc z perspektywy czasu cieszę się po prostu, że może ci ludzie, którzy wtedy kamykami rzucali w moją stronę i wzięli mnie za innego człowieka niż jestem, może teraz częściowo zdanie zmienią, więc dla Rafcia to jest Big Win Aladdin. No. Poza tym jakoś tak czasami się lepiej ludziom robi, jak jakaś sprawiedliwość życiowa się pojawia, tak zwana. No trochę tak.
to najważniejsze, że wytłumaczył się osobie, której się to po prostu należało.
Uważam, że przed internetem się nie muszę z niczego tłumaczyć.
Tam, gdzie się miałem tłumaczyć, to się tłumaczyłem.
Internauci niespecjalnie kupują jednak tłumaczenia, czy też może po prostu podejścia Izaka. A w sieci pod różnymi szotami z wypowiedzi streamera nie brakuje komentarzy wyrażających współczucie wobec jego najbliższych, czy też podkreślających, że mina Izaka na filmie sugeruje, że wcale nie wszystko jest w porządku. Sytuacji Izaka nie poprawia z pewnością to, że w ostatnich
Ja wiem, że ktoś powie, nie byłeś zdradzany, to nie rozumiesz, ale i dla mnie ta Paulinka nie jest ofiarą. Jakby ja nie znam tej dziewczyny, natomiast jeżeli ona wiedziała o Ikusi, ona o tym wiedziała, ja wiem, że wiedziała, jakby z niezależnych źródeł, z potwierdzonych źródeł wiem, że ona wiedziała. To, że ten temat w internecie został zakopany, to nie zmienia faktu, że ona wiedziała. Wiedziała, a mimo tego z nim została. Więc uważam, że ona była ofiarą, ale już nie jest. Jeżeli podjęła taką, a nie inną decyzję, powinna mieć świadomość, że on ma pewne skłonności, więc ona nie jest ofiarą. Ofiarą jest tylko i wyłącznie dziecko. Tylko dziecko, bo dziecko jest niczemu niewinne, ono nie ma wyboru i nie może powiedzieć: Izak, nie jesteś już moim tatą, jest ktoś inny. No nie, no ojca nie zmienisz, więc no, mi tej kobiety nie jest szkoda i tyle. Szkoda mi jej było przy pierwszej sytuacji tylko. Banzarelo Andziak i wymuszanie haraczu gorzej niż w latach 90. No ale stary, k***a, ty śmieci, wybierasz Sergiusza ponad Rafcia. Ja sprawdziłem specjalnie jedną rzecz. To, co napisałeś na czacie, to była pierwsza wiadomość. Ja ci dajmy tego pana. Za to, że wyjąłeś przyjacielską dłoń do mnie, siedmiozłotową tak zwaną, tak? Ale, to była pierwsza wiadomość na czacie moim. Pierwszy raz do mnie wszedłeś, tylko dlatego, że gorszy streamer ogląda rzecz, która się tobie nie podoba. Więc ja się poczułem urażony, tak?
dniach mocne działa przeciwko niemu i to dokładnie w tym samym aspekcie co Natan wytoczyć
Dziecko też sprawia, że dalej są razem, bez młodej by to dawno... Ale ja nie twierdzę, że ja jestem w 100% obiektywny, stary. Ja powiem ci tak, ja też jestem trochę ja sobie z tego zdaję sprawę. Ja wiem, że ja jestem trochę tym psychopatą. Natomiast zdania nie zmienię, bo nie chcę i tyle. Ja tak uważam i mam to w A czy mam rację, czy nie, to tego się nawet rozstrzygnąć nie da. To już jest tylko, bo wiesz, jakby możemy rozstrzygnąć, czy mam kolor skóry brązowy, czy niebieski, nie? Ale no to gadamy o faktach, ale tutaj to tego się nie da rozstrzygnąć. Czyli jesteś, bo nie stoisz przy swoim, nawet jeżeli nie masz racji, chyba bardziej stoję przy swoim, nawet jeżeli nie mam racji, tak jak mówisz, tylko już to ty jesteś, bo nie rozumiesz tego, co mówię. W sytuacji, o której rozmawiamy, nie można zero-jedynkowo określić, kto ma rację. To jest kwestia sporna. Rozumiesz? To jest kwestia sporna. Można określić, jaki kolor skóry posiadam. To już nie jest kwestia sporna, tu bazujemy na faktach. Natomiast odnośnie tego, czy szkoda ci danego człowieka, czy nie, to już jest tylko i wyłącznie kwestia, nie wiem, twojej dojrzałości emocjonalnej, twoich przekonań. To nie ma faktów. Tu są opinie jedynie.
Postanowił Nitro. Na jednym ze swoich live'ów po programie Fame Nitro sięgnął pamięcią do lat 2016-17, kiedy Izak miał mieć bliższe relacje z jedną ze streamerek, z którą zresztą pojawił się w domu Isamu. Mimo że już wtedy był w związku i co więcej powszechnie uchodził w polskim internecie za wzór porządnego i ułożonego twórcy.
Totalnie losowo kiedyś u Isamu zrespiła się na chacie Ikusia z Izakiem. No i oni się spotykali, jakby okej. No i było to trochę śmieszne. Śmieszne to było dlatego, że za wzór cnot wszelakich stawiało się Izaka.
Jednocześnie ze wspomnianą streamerką Igusią znał się Graczol, a więc inny streamer z uniwersum Nitra, który zaczął kręcić sobie z tej sytuacji bekę i na TeamSpeaku w trakcie live'a Takefuna zaczął głośno informować, że Izak zdradza z nią swoją żonę. Wówczas temat podłapał również sam Nitro, który również
<laughs> To jest niesamowite i pomyślę, że to wszystko miało miejsce na moim live'ie, kiedy miałem 100 widzów i grałem w Fortnite'a, nie? I to był mój pierwszy miesiąc streamowania w ogóle. <laughs> Niesamowite, że to się tak rozlało. A najlepsze jest to, bo ja to pamiętam. Najlepsze jest to, że ja wiedziałem o tej sytuacji, no bo wiesz, gdzieś tam sobie jako koledzy rozmawialiśmy na ten temat, nie? I ja wiedziałem, że wtedy Graczol nie przepada za bardzo za Izakiem i go specjalnie p***iłem i go zbejtowałem. Tylko ja byłem pewien, że on tego bajta nie łyknie i nie powie niczego. A ja go tak p***iłem, że się wysprzęglił na live'ie u mnie wtedy. <laughs> Ja tam w szoku siedziałem, nie? Bo myślałem, że to taki temat tabu i oni tego poruszać publicznie nie chcą. <laughs> Mocne no było.
śmieszkował z tego tematu, co spotkało się z reakcją Izaka, która bardzo mu się nie spodobała. Skowyrski miał bowiem napisać do Nitra poirytowany, chcąc, by zaprzestał on o tym rozmawiać, jako że był to jego błąd z przeszłości. Ponadto jednak zaprosił go do wspólnej gry na streamie, co Nitro odebrał jako próbę przekupstwa za milczenie, ponieważ w tamtym czasie Izak był top 1 streamerem gamingowym w kraju.
No i on do mnie napisał coś na zasadzie: możecie się ze mnie nie śmiać, coś tam, popełniłem błąd, już tak nigdy nie zrobię, cokolwiek. A tak by the way to z Evronem gramy w Fortnite'a, więc jakbyś chciał, to możemy jakieś czwórki pograć. Ale jak ktoś próbuje mnie podkupić, że dostanę niesamowitego zaszczytu, że będę mógł z kimś zagrać w
Tak, Sergiusz poczuł się tak bardzo urażony, że na następny dzień z nimi grał. <laughs> Jakby to żartuję, nie wiem, czy z nimi grał, ale byłoby memicznie, gdyby tak było.
Fortnite'a, no to się uśmiechnąłem, jakby stwierdziłem, co pomyślałem, że jest i za nisko mój honor wycenia, nie?
Temat wrócił do świata żywych przy okazji końca YouTube'owej kariery Nitra, a konkretniej głośnego filmu Nie wiem, ale się dowiem na jego temat. Wówczas jeden z zarzutów w jego stronę dotyczył tego, że jest hipokrytą, który miał pretensje do Jacka Murańskiego i
O k***a, no Sergiusz się trochę zmienił.
Wykopu o to, że atakują jego rodzinę, podczas gdy on sam robi to samo właśnie wobec Izaka. Po publikacji materiału ponownie odezwał się do niego sam Skowyrski, który wiedząc, że Nitro może chcieć bronić się w tym temacie po filmie Nie wiem, ale się dowiem, zaczął go prosić, by ten odpuścił i nie wałkował już tematu jego incydentów z przeszłości. Jako że świetnie mu się aktualnie układa z żoną, ma już dziecko i generalnie zrobiłby mu sporą przysługę, by nie poruszał tej kwestii. Nitro odpuścił, biorąc pod uwagę, że i tak był to
<laughs> Jakie zdjęcie, Hej, katechizm kościoła katolickiego czyta, nie? Nie no, nie wierzę, naprawdę nie wierzę w to. Nie wierzę. Dobroduszny Sergiusz, na religii wychowany. <laughs> Za moda 100 zł, klasycznie. Klasycznie 100 zł. No.
jedynie jeden z wielu zarzutów pod jego adresem
Nie no, nie wierzę, nie wierzę.
z filmu Nie wiem, ale się dowiem. Problem polega jednak w opinii Nitra na tym, że on wówczas przymknął oko na występki Izaka i wziął na siebie narrację o tym, że atakował go bezpodstawnie, podczas gdy czas płynie, a Skowyrski niczego się nie nauczył. Jednocześnie Sergiusz przyznał, że on również słyszał o zakulisowych doniesieniach z Goatsów i cytując sytuację na basenie z jedną z asystentek projektu. Po chwili dodał, że wie nawet dokładnie, o jakiej dziewczynie mowa i że słyszał, że została ona za to zwolniona z pracy.
No i ponoć tam jakaś była sytuacja na basenie. Dobra, ja nawet wiem, co to jest za dziewczyna. Znaczy nie wiem, jak ma na imię i nazwisko, ale jakby jak teraz poszperałem trochę w głowie, to ja wiem, skąd ona jest. No i ponoć rzeczywiście była taka sytuacja, że on tam bajerował te asystentki. I jedna ponoć poleciała z pracy, ale nadal mówię ponoć. No mnie przy tym nie było, jakby nie znam oficjalnych powodów.
Należy jednak zaznaczyć, że Nitro swoje informacje jedynie zasłyszał i również nie ma na to dowodów. Po chwili przyszedł czas na ocenę postawy Izaka, którego Nitro wprost określił mianem podłego i złego człowieka, który handluje dobrem swoich najbliższych, by wymusić na
Ile by ten nie krzyczał, to i tak nie mogę przestać go oglądać, mimo że jest pazerną parówką. Ja? Ja jestem pazerny? Człowieku, mi nawet na pieniądzach nie zależy. Poczytaj sobie o ascetach. Poczytaj, kim jest asceta. Ja jestem asceta. Widziałeś, w jakim ja mieszkaniu mieszkam? Ludzie się ciągle ze mnie śmieją, w jakich ja warunkach bytuję. Bo ja nie mieszkam, ja bytuję tutaj. Mam mieszkanie dosłownie z czasów PRL, no. Cały czas jestem wyśmiewany z tego powodu. Naprawdę, ale żeby mi zarzucić, że ja jestem pazerny, to już przechodzi ludzkie pojęcie, naprawdę. Kto uważa, że Rafciu jest skromnym, pisze 1. Kto chce bana, pisze 2. Mam 30 lat, jestem tak, że nadal to oglądam, a żona już nawet tego nie komentuje. Aha, a co, jakiś problem ma twoja żona? Mam z nią pogadać? Mogę jej wytłumaczyć, że się myli, jak chcesz. Zapraszam na Discord. Nie, Izak nie ma wgniecienia od słuchawek. Izak po prostu po każdej zdradzie od Paulinki dostawał młotkiem w głowę. I się nazbierało przez lata. <laughs> No, to jest historia alternatywna. Tak zasłyszałem. Nie wiem, czy to prawda. O.
innych milczenie w sprawie swoich występków, a mimo tego po czasie nadal ma zachowywać się tak samo.
Jak podłym i złym człowiekiem trzeba być, żeby dzwonić i tradować empatią do małych dzieci, do jego córki w tym wypadku, żeby coś ugrać dla siebie i nawet z tego nie wyciągnąć wniosków i zachowywać się tak samo.
Z biegiem czasu Sergiuszowi coraz wyraźniej puszczały już lejce względem Izaka, który oceniając jego postawę określał go już mianem, cytując, ludzkiego śmiechu, który najzwyczajniej w świecie zdradzał swoją żonę.
Był uważany za półboga, a wiesz, a walił żonę po rogach, nie?
Wypowiedź Nitra rzecz jasna dolała oliwy do ognia i wzmożyła tylko ilość komentarzy ze współczuciem dla żony Izaka. Również do wypowiedzi Nitra Izak odniósł się na swoim live'ie, podkreślając, że słowa Sergiusza z pewnością są dla niego bolesne, jednak jednocześnie nie zmieniając ani trochę swojej narracji o tak zwanym naważeniu piwa w przeszłości, które musi on dzisiaj wypić.
Na pewno mnie zabolało, gdzieś tam poniekąd tak, ale no chyba rozumiem jego perspektywę, rozumiem jego podejście do tego, no. Tak jak mówię, no popełniłem dużo różnych błędów, słuchajcie, i jakby muszę ponosić tego konsekwencje.
Jemu jest przykro i Jemu jest przykro, że Sergiusz to powiedział. Okej, no tak. Paulince pewnie nie było przykro, bo ktoś ją wyręczał, nie? Mniej obowiązków miała w domu. Nie musiała nóg rozkładać. <laughs> Ja niesamowite.
No to jest tylko tyle, no.
Logna.
Ponadto raz jeszcze zaznaczył, że nie chce tego obszerniej komentować, jako że nie jest nikomu z internetu winny tłumaczeń. Jednocześnie warto podkreślić, że Izak na swoich live'ach ani razu nie zdementował tak naprawdę pojawiających się doniesień, więc niewykluczone, że oskarżenia sformułowane pod jego adresem są po prostu zgodne z prawdą. Gdyby było bowiem inaczej, Skowyrski zapewne skorzystałby z okazji do tego, by chociażby zaprzeczyć celem ochrony swojego dobrego imienia. Być może jednak wychodzi z założenia, że jakakolwiek kontra wiązałaby się z eskalacją i dalszym drążeniem tematu, a to zapewne nie jest mu na rękę.
No tak.
W poniedziałek wieczorem na YouTube'owym
To rel akurat. To wiadomo, że to jest jedyny powód. Izak nie jest głupi. Znaczy, zależy w jakiej kwestii, bo jak widać, to w niektórych jest głupi. Jest mało dyskretny przede wszystkim głupi.
Dziś rano z kolei na kanale MMA Bądź na bieżąco ukazał się nagrany po programie wywiad Huberta Mściwujewskiego z Szachtą, podczas którego tematem przewodnim był rzecz jasna konflikt Bartka z Denisem i jego kilkutygodniowy pobyt w areszcie. Zapytany o kwestię końca przyjaźni z Załęckim, Szachta podkreślił, że nie chce póki co wypowiadać się na jego temat, dając jednocześnie do zrozumienia, że wszystko w swoim czasie. Jednocześnie Bartek wypowiedział znamienne słowa, mianowicie: dla mnie ta osoba nie istnieje.
Dla mnie ta osoba nie istnieje na tą chwilę.
Chwilę później w ramach kontynuacji tego wątku określił on Denisa mianem osoby fałszywej i nielojalnej.
Jak ktoś jest fałszywą osobą i taką nielojalną, no to tak to się dzieje, nie?
Następnie Szachta potwierdził, że jego głośna medialnie relacja, na której w emocjach zwraca się do kogoś per Q, mówiąc jednocześnie o lojalności i braterstwie, była skierowana właśnie do Denisa. Aczkolwiek jednocześnie zaznaczył, że nie wie nic o żadnym wypadku drogowym i lądowaniu w rowie. Śmiało można jednak przypuścić, że Szachta po prostu nie chce wypowiadać słów, które mogłyby zaszkodzić drugiej osobie pod kątem prawnym.
Nie, ja nie wiem o jakimś tam wypadku gadasz, ja nic na ten temat nie wiem. Nie wiem, o czym mówisz.
Niedługo później z ust Szachty padły kolejne znamienne słowa o tym, że każdy wie już, kim jest omawiana osoba i niedługo wszyscy dowiedzą się, jaki jest charakterny. Dodał również, że może on już zmazać swój słynny tatuaż na tricepsie z napisem konfidentom. Tym samym zasugerował dość wyraźnie, że Bad Boy poszedł na współpracę ze służbami, co już wkrótce ma oficjalnie wyjść na jaw i raz na zawsze przekreślić jego i tak mocno zszargany już wizerunek.
Niedługo wszyscy się dowiedzą, jaki jest charakterny.
Masz jakiegoś asa w rękawie? Czyli co, zamierzasz coś więcej widzom powiedzieć, tak?
Będzie musiał tą dziarę sobie zamazać chyba.
Co tam, Denis, masz konfidentom?
Tak. A dowody z czasem.
Kilka minut później Szachta potwierdził, że w trakcie dochodzenia odmówił on składania zeznań, natomiast druga strona złożyła je i to dość szczegółowo.
Jest to prawda, że ja odmówiłem składania wyjaśnień i nie przyznałem się do winy, bo ja jestem niewinny, a druga strona złożyła obszerne wyjaśnienie.
Rozkminianie takich tematów nie jest ani naszą specjalnością, ani nie pokrywa się z tematyką kanału. Jednak widzowie w komentarzach pod wywiadem dość jednoznacznie odebrali jego słowa jako
Dobra, ja mam świeże informacje z Torunia, ale informacja kosztuje 50 zł, bo to nie...
To są informacje z aresztu. Jakby mogę powiedzieć tylko tyle, że Śliwa wysyłał grypsy. To tyle mogę tylko powiedzieć. I mam jeden gryps, dla którego jakby wiem, dlaczego Denis złożył wyjaśnienia. Za 5 dych wam powiem. I to jest jakby, to jest oficjalne, nie? To jest oficjalne jakby, jak znacie kogoś, kto siedzi, to wam to potwierdzi najprawdopodobniej.
Podkreślenie, że Denis złamał swoją kolejną i chyba najważniejszą życiową zasadę. I mówiąc kolokwialnie, się rozpruł. Nie wydaje nam się również, by Szachta rzucał takimi oskarżeniami bez pokrycia, wiedząc, jak ciężki jest to kaliber i waga w tak zwanym środowisku. W trakcie wywiadu Szachta opowiedział także nieco więcej o kulisach swojego zatrzymania, a także opuszczenia aresztu. Jeśli jesteście tym zainteresowani, zapraszamy do obejrzenia całego wywiadu na kanale MMA bądź na bieżąco. Link w opisie i karcie
Ale widzowie, ale o jakich wy wyłudzeniach mówicie? Tak szczerze, mi 50 zł, co mi to da? Co mi to da? Ja wam powiem tylko tyle. Jakbym miał do wyboru pieniądze albo uśmiech u mojego dziecka, zawsze wybieram <laughs> uśmiech. Zawsze. Zawsze.
powyżej. Wywiad Szachty spotkał się z bardzo szybką reakcją Denisa, który postanowił odnieść się do jego sugestii na obszernej instagramowej relacji. Cytując: no i zaczynamy. Serio uważam, że internet to nie jest odpowiednie miejsce do takich rozkminek, ale niestety Szachta nie rozumie tego, że pewne rzeczy załatwia się w prawdziwym życiu, a nie gadając śmieci pod zasięgi. Bartuś, przypomnę tylko, że trwa śledztwo, a twoje pragnienie atencji i wyświetleń nie pomoże nikomu i serio nie wiem, jak można być tak głupim, żeby iść i gadać takie rzeczy w mediach. Nie wiedziałeś, że pójdziesz siedzieć przez swojego przyjaciela? Ty śmiesz sugerować, że ja się sprzedałem? I to mnie nazywasz sprzedajną k***ą? Bo z tego, co widzi każdy, to chyba ty masz największe parcie na hajs i zasięgi. Mówisz coś o zmazywaniu tatuażu? To ty latasz z konfidentami i się w necie. Nie ja. To ty mówiłeś, że ja cię zaatakowałem i że są
No nie, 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 nie. Akurat Denis się w necie bardzo często i regularnie.
kamery. Nie ja. Nie zamierzałem poruszać tego tematu w internecie, bo nie jest to odpowiednie miejsce do tego, ale niestety nie umiesz się zachować, co potwierdzasz
To też jest niesamowite, że Denis Załęcki mówi, że internet nie jest do czegoś odpowiednim miejscem. <laughs> Jakby w internecie nawet mu dziewczynę nie? <laughs> Dla niego internet jest miejscem do wszystkiego.
na każdym kroku. Idź dalej, trzymaj się z PDF-em i konfidentem. No i na koniec dodam, że siedziałeś w areszcie, a nie w więzieniu. A byłeś tam 3 tygodnie, a płaczesz, jakbyś 10 lat siedział. Czułem się, jakbym szóstkę w totka trafił, jak wychodziłem. Oj, Bartuś, charakternie. No
No tak, on też charakternie pisał listy do prokuratora.
cóż, jak widać, odsiadka obu panów w areszcie nie zmieniła ich podejścia co do rozstrzygania takich spraw medialnie. Dla nas jako widzów to oczywiście w pewnym sensie rozrywka, lecz dla Szachty i Denisa eskalowanie i kontynuacja w internecie sprawy, która jest obecnie obiektem śledztwa, może nie być najlepszym pomysłem. 2 godziny później Denis dorzucił kolejną storkę, na której podważył charakterność Szachty, sugerując, że ten pod salą rozpraw krzyczał, że jest niewinny i trafił tam wyłącznie przez Denisa. Dodał, że o ile Szachta faktycznie odmówił składania wyjaśnień, to kazał służbom sprawdzić kamery, na których widać co i jak, wiedząc, że dla niego korzystniej będzie, jak sprawa pójdzie z tak zwanego urzędu, a nie na mocy jego zeznań. Następnie Załęcki zapowiedział kolejny raz swoją pierwszą i ostatnią wypowiedź, po której zniknie z tego świata, a także zasugerował, że Szachta niczym nie różni się od reszty jego wrogów i potrafi tylko uciekać. Następnie skupił się już obszerniej na ekipie młodej Elany, sugerując, że wskazali auto, na którym były ślady, czy też, że poszedł u nich odgórny nakaz, by iść na policję i przyznać się do jakiegoś bliżej nieznanego pobicia. Określił ich mianem toruńskich potwierdzaczy, którzy przynoszą wstyd tak zwanej starej gwardii. Na koniec Denis odniósł się do sugestii, że złożył wyczerpujące wyjaśnienia, dając do zrozumienia, że owszem, zeznawał, ale w taki sposób, by zadziałać na korzyść obu stron. Cytując: wszystko, co się dzieje, jest wyreżyserowane i nie było żadnej bójki.
Wszystko było ustawione i nie było to nic niezgodnego z prawem. Ani ja, ani żadna z osób w tej sprawie nie są winni popełnienia żadnego przestępstwa, bo go zwyczajnie nie było. Nie przyznaję się do winy. Tak, to są te moje obszerne wyjaśnienia, zakończył Załęcki. Fusialka zabiera głos w sprawie związku z
Oni są żałośni i głupi niesamowicie. Ja nie wiem, jakie ma mniemanie na temat swojego klienta obrońca tego dzbana, nie? Który będzie go w sądzie reprezentować potencjalnie.